Dzień dobry wieczór, jest 10 dzień marca, do końca roku pozostało 296 dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Aleksander, Piotr oraz Symplicjusz. Wszystkiego najlepszego dla Was. Natomiast w Polsce obchodzimy Dzień Mężczyzn, dlatego dla każdego faceta, mężczyzny, chłopca życzę wszystkiego dobrego. Odcinki mojego podcastu możecie również posłuchać na platformie Spotify. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. Rok 1994. Założono Uniwersytet Opolski, jeden z 18 państwowych uniwersytetów w Polsce z siedzibą w Opolu. Powstał w 1994 roku w wyniku połączenia Wyższej Szkoły Pedagogicznej oraz opolskiej filii Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego w Nysie, bazującej na kilkudziesięcioletnich doświadczeniach Wyższego Seminarium Duchownego w Nysie, gdzie pracowała kadra naukowa dawnego Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Jana Kazimierza we Lwowie. Uczelnia odwołuje się swoimi tradycjami do prób stworzenia Uniwersytetu Piastowskiego w Brzegu w XVI wieku przez księcia Jerzego II Wspaniałego i w Nysie w XVII wieku przez księcia biskupa Karola Habsburga. Jedną z najważniejszych uczelni w Opolu, na której w 2011 roku studiowało blisko 16,5 tysiąca studentów. Kształci studentów na 47 podstawowych kierunkach na studiach stacjonarnych oraz niestacjonarnych. Od kilkunastu lat Uniwersytet Opolski jest uczelnią interdyscyplinarną z przewagą kierunków humanistycznych. W jego ramach znajduje się 12 wydziałów, 20 instytutów oraz 12 jednostek międzyuczelnianych, w tym m.in. Biblioteka Główna, Studium Języków Obcych oraz Studium Wychowania Fizycznego i Sportu. W roku 2011 zatrudnionych było 771 pracowników naukowo-dydaktycznych. Pod względem uzyskanych stopni naukowych na uczelni pracowało 87 profesorów, 165 doktorów habilitowanych i 350 doktorów. Uniwersytet ponadto współpracuje z emerytowanymi profesorami, których autorytet wspiera zarówno proces dydaktyczny, jak i przede wszystkim wymianę międzynarodową. Rok 2000 ukazało się pierwsze wydanie tygodnika Fakty i Mity. Tygodnik został założony przez Romana Kotlińskiego, który od listopada 2016 roku pełnił w nim funkcję redaktora naczelnego.
Czasopismo ukazało się 10 marca 2000 roku. Jego deklarowna działalność od początku skupiała się na obnażaniu hipokryzji Kościoła katolickiego oraz publikowania materiałów dotyczących przestępstw kryminalnych i obyczajowych popełnianych przez duchownych różnych wyznań. Fakty i mity drukował także teksty publicystyczne, bieżące analizy sytuacji społecznej i politycznej, prześmiewcze ilustracje i komiksy. W 2001 tygodnik jako pierwszy ujawnił przypadki molestowania seksualnego przez arcybiskupa Juliusza Paetza. Z inicjatywy czytelników Fakty i Mity w 2002 powołano lewicową antyklerykalną Partię Postępu Racja. Działalność partii skupiała się głównie na kwestiach światopoglądowych. Ugrupowanie opowiadało się za zbudowaniem państwa o saklarnym i neutralnym światopoglądowo obliczu oraz pełnym rozdziałem Kościoła od państwa. Partia zakończyła działalność w 2013 roku. Redaktor naczelny tygodnika wystartował w wyborach parlamentarnych w 2011 roku, dostając się do parlamentu z listu ruchu Palikota. Od października 2016 tygodnik wszedł w skład Związku Kontroli Dystrybucji Prasy. W styczniu 2018 redaktorem naczelnym Fakty i Mity został Dariusz Cychol. Z powodu nierentowności i systematycznego spadku liczby czytelników Fakty i Mity przestały być wydawane. Ostatni numer wydany przez spółkę Błaja News ukazał się 31 lipca 2020 roku. Tygodnik od kilku lat notował sukcesywny spadek odbiorców. Trudną sytuację pisma pogłębia dodatkowo pandemia COVID-19, kiedy to od marca do czerwca pismo odnotowało rekordowo słabe wyniki sprzedaży od początku istnienia. W lipcu 2020 z funkcji redaktora naczelnego tygodnika został zwolniony Dariusz Cychol, a jego miejsce zajęła Ewa Kotlińska, będąca prezesem Błaja News, spółki wydawającej pismo, która nadzorowała jego likwidację. Natomiast prawa do tytułu zostały wystawione na sprzedaż. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. Rok 1992. We Frankfurcie nad Menem w związku z tzw. aferą karabinową aresztowano 6 Polaków. Rajmund Henryk Szwonder, polski polityk, inżynier, senator trzeciej kadencji. Ukończył studia na Wydziale Budowy Maszyn Politechniki Szczecińskiej, po których podjął pracę w fabryce maszyn rolniczych w Czarnej Białostockiej.
W 1975 roku uzyskał zatrudnienie w Zakładach Mechanicznych Łucznik w Radomiu. Zajmował kolejne stanowiska w tym przedsiębiorstwie, awansując ostatecznie na zastępcę dyrektora. 10 marca 1992 został zatrzymany we Frankfurcie nad Menem, a następnie tymczasowo aresztowany w związku z oskarżeniem ze strony Stanów Zjednoczonych o próbę sprzedaży broni do objętego embargiem Iraku. Jego współpracowników zatrzymanych razem z nim uniewinnił sąd amerykański. Natomiast Raimund Schwonder w 1997 w Niemczech prawomocnie został skazany na karę 5 miesięcy pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem jej wykonania, jednak jedynie za nielegalne przekazanie 4 pistoletów podstawionemu handlarzowi, co miało według oskarżenia stanowić próbę pod większą transakcję. W latach 1993-1997 z ramienia Sojuszu Lewicy Demokratycznej sprawował mandat senatora trzeciej kadencji z województwa radomskiego, w trakcie której był przewodniczącym Komisji Obrony Narodowej. W 1997 i 2001 z listy SLD bezskutecznie kandydował w wyborach parlamentarnych. Od 1998 do 2002 pełnił funkcję radnego Sejmiku Mazowieckiego. W latach 2003-2007 zasiadał w zarządzie Fabryki Broni Łucznik w Radomiu. W roku 2009 11 osób zginęło w masakrze w hrabstwie Genewa w Alabamie. Masakra w hrabstwie Genewa miała miejsce 10 marca 2009 roku w amerykańskich miejscowościach Genewa oraz Samson położonych w hrabstwie Genewa w stanie Alabama. W wyniku strzelaniny zginęło 11 osób, w tym również jej sprawca. Wśród ofiar była także rodzina sprawcy, który wcześniej spalił dom swojej matki w mieście Kingston. Początkowo sądzono, że sprawca strzelaniny został zabity w trakcie obławy przeciwko niemu, jednakże późniejsze raporty potwierdziły, że sam targnął się na swoje życie. Funkcjonariusze policji podali, że sprawca masakry, Michel McLendon, zabił 10 osób, członków rodziny, a także przypadkowych ludzi oraz podpalił dom swojej matki, zabijając ją. Rozpoczęta w mieście Samson masakra zakończyła się po tym, jak sprawca popełnił samobójstwo. Masakra rozpoczęła się na stacji w Samson, a następnie przeniosła się na plac dla przyczep kempingowych, gdzie zginęło 5 osób. Reszta ofiar została zastrzelona w sklepie w mieście Genewa. Sprawca ostrzelał także samochody podczas swojego rajdu po autostradzie. Podczas obławy policyjnej sprawca został raniony w ramię. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie 20. A tymczasem to wszystko. Dzięki wielkiej narka. Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.